Szkoła Mistrzów Lotto zaprosiła nas na farmę pancerną. Dali nam stroje. Powiedzieli, że będzie tutaj dużo ciekawych rzeczy. Sprawdźmy, co tutaj się działo. Mistrzu, no nie, <laughs> no już niedługo, już niedługo.
Tak, słucham. <laughs> Nie żartuję oczywiście.
W moim przypadku to jest lżejszy sezon, mam trochę lepsze wakacje. W tamtym roku jechałem cały Puchar Świata, udało się ten Puchar Świata zdobyć, także ja już tą fajkę mogę postawić, Puchar Świata zdobyty. Teraz jest w moim przypadku Dakar, ale oczywiście cały czas pracujemy nad młodym delikwentem, który ma jeździć coraz szybciej, coraz sprawniej, dojeżdżać do mety. Myślę, że udało się uzyskać bardzo dobrą regularność jazdy Martina, mimo że ostatnio już zaczyna próbować, zaczyna poszukiwać swoich sekund, swoich ułamków i gdzieś tam się kończy, że kółka nie zawsze są w tym miejscu, gdzie powinny być, ale to jest naturalne i ja się nie obrażam na to, bo to jest część gry. Oczywiście Dakar jest zupełnie czymś innym wyzwaniem, w którym musisz bardzo z determinacją, z premedytacją jechać OS po OS-ie, nie urywać kółek i wtedy jest ten fantastyczny wynik. No, powiedzmy sobie szczerze, ja jestem dumny z tego, że Martin był w pierwszej dziesiątce rajdu Dakar.
No właśnie, i pytanie, może trudne, zacząłeś z wysokiego C. Teraz już nie wiem, oczekiwania są ogromne. Co ty na to?
Pamiętajmy o tym, że wynik, który uzyskałem, to jest wiele przypadków w tym. Ciężka praca moja i Krzysztofa, ale też wynik niepowodzenia niektórych załóg. Także w tym roku będzie mi, w przyszłym roku będzie mi bardzo trudno uzyskać ten wynik, uzyskać wynik mniejszy niż 9. Będę się starał, będziemy się starali, ale proszę dać mi jeszcze chwilę czasu na oswojenie się z tym wszystkim, na to, żebym faktycznie jechał równo i zajmował dobre wyniki, bo naprawdę w ciągu 2 lat ciężko jest uzyskać taki performance, żeby rywalizować z najlepszymi na świecie.
No pozostaje mi tylko życzyć, żeby obydwaj i mistrz i uczeń byli w pierwszej piątce Dakaru. Krzysio powiedzmy na pierwszym miejscu.
Ja mogę być na drugim.
Piąta pozycja może być?
No, zostań mi na pół.
Druga. O nie, okej, dobra.
Za nami pojazd pancerny, wy jeździcie prawie takim samym. No ale jakie plany, bo niestety nie udało się wystartować w Dakarze, jeżeli chodzi o Robina. Co teraz?
Co teraz? Okej, taki sprzęt właśnie dzisiaj pojeździliśmy tym i zastanawiamy się, co gdybyśmy mieli wybrać, to co byśmy wybrali, żeby przejechać Dakar. Pewnie trwałoby to z 2 miesiące, żeby pokonać tą samą trasę i połowa z tych sprzętów stanęłaby na amen i na zawsze w piachu. Nasz sprzęt w tej chwili, którym dysponujemy, to jest nowa konstrukcja Tatry. Myślę, że już wyższej półki nie ma. I to jest to, czym mamy zamiar w tym roku powojować, nie tylko w rajdzie Dakar, ale też w rajdzie Maroka i pokazać się jeszcze na jednym z rajdów najważniejszych chyba w Polsce, czy Baja Poland.
Teraz już czeka nas trening nową ciężarówką, tą, o której Jarek powiedział.
Jaka jest dolna granica, jeżeli chodzi o miejsca, które miejsce macie zająć na Baja Poland?
Chcemy to wygrać. W ogóle nawet nie jedziemy tam chyba po to, żeby tylko pojeździć, ale mamy zamiar zwyciężyć i wziąć to Mistrzostwo Polski. No.
Popieram. <laughs>
I to nam się podoba. <laughs> Wszystkiego dobrego.